Siema, tu Chłop od sztuki. Podcast, w którym kamień nie jest zimny, marmur nie jest nudny, a kolumna potrafi być bardziej stylowa niż niejeden influencer. W poprzednim odcinku ogarnęliśmy starożytność bardziej ogólnie. Dziś idziemy w to, co zwykle zostaje najdłużej. Rzeźby, budowle, które przetrwały tysiące lat. Wojny, pożary i fakt, że ktoś próbował zrobić z nich parking. Pozdrawiam średniowiecze. To właśnie one mówią najwięcej o tym, jak starożytni myśleli o bogach, ludziach i samych sobie. A zaczniemy sobie od Egiptu. Monumenty, które krzyczą: tu byli bogowie. Egipcjanie nie robili sztuki lekko. To wszystko było wielkie, ciężkie, monumentalne i pełne symboliki. A zaczynając od rzeźby egipskiej, najważniejszej cechy to hieratyczność, czyli postacie stoją, jakby miały wbity kij w plecy, bo stabilność równa się wieczność. Frontowość, żadnych ekstrawagancji. Patrzymy prosto. I zero uśmiechu, chyba że słynny egipski uśmiech, taki lekki, jakby student powiedział, że przed nim jeszcze jedne zajęcia i można wracać do domu. Najbardziej charakterystyczne rzeźby. Sfinks w Gizie. Pół człowiek, pół lew. sto procent legendy, mimo ubytku na nosku. Posągi Ramzesa drugiego w Abu Simbel. Cztery identyczne siedzące giganty. Bo skromność nie była mocną stroną faraonów. Maska pośmiertna Tutenchamona. Złota i pełna detalu. Generalnie takiej maski nikt by się nie powstydził. Oraz popiersie królowej Nefertiti. Piękne popiersie kobiece, zachowane do naszych czasów w kolorze. Wygląda na bardzo zgrabną, ale także przez wytarte jedno białe oko, lekko przerażająco. A architektura Egiptu. Piramidy, grobowce, ale też matematyczne arcydzieła. Najbardziej znane to te w Gizie, czyli piramida Cheopsa, Chefrena i Mykerinosa. Świątynie w Karnak, Luxor czy Edfu. Wszystkie są bardzo wzniosłe, pełne rzeźb oraz różnych zdobień czy kolumn. A teraz przechodzimy do Grecji, czyli gdzie rzeźba zaczyna oddychać. Grecy to absolutny game changer. Tu zaczyna się rozumienie ciała, światła, proporcji, ruchu i emocji. Ale żeby sobie tak trochę bardziej rozwinąć, podzielimy sobie Rozwój rzeźby greckiej na kilka okresów. Pierwszy to okres archaiczny. Proporcje jeszcze nie są idealne, ale już jest progres. I mamy dużo tak zwanych kurosi i kory. Sztywne postacie młodzieńców i dziewcząt. Oraz uśmiech archaiczny. Nie wiadomo, z czego się śmiali, ale zawsze lekko podnosili kąciki ust. Kolejny to okres klasyczny. I tu już zaczyna się poezja. Ciało ludzkie zostaje odkryte na nowo. A z najważniejszych cech kontrapost. Ciężar ciała na jednej nodze, a reszta naturalnie sobie opada. Idealne proporcje. Dzięki Polikletowi i jego kanonowi, według którego stopa powinna być równa jednej szóstej ciała, głowa jednej ósmej, a dłoń jednej dziesiątej. Natomiast wszystkie te wielkości powinny być wielokrotnościami modułu, którym była szerokość palca u ręki. Ruch także zaczął być już przedstawiany, ale w delikatny oraz elegancki sposób. Najważniejsze dzieła to Doryforos Polikleta, Dyskobol Myrona czy Atena Partenos od Fidiasza. A ostatni to okres hellenistyczny. Tu emocje wychodzą i możemy je podziwiać w pełnej okazałości, tak jak cierpienie, heroizm, dramat, a także masa dynamicznych póz. Słynne dzieła to chociażby Grupa Laokona, czyli dzieło, które przedstawia historię Laokona i jego synów zabitych przez węże morskie. Przedstawione w nim zostały trzy akty tragedii, czyli ekspresja level sto przynajmniej. Kolejna to Nike z Samotraki. Jest to rzeźba o dużej dozie realizmu, czego wyrazem jest przede wszystkim szata, której nadano szczególny charakter przez uwidocznienie, że jest mokra lub łapocze na wietrze. Wysunięta do przodu prawa noga i rozpostarte skrzydła nadają postaci bóstwa i harmonijność ruchu. I ostatnia to Wenus z Milo. Zaginione ręce, ale uroda nadal działa. Przedstawia półnagą bogini. Ma szatę opuszczoną poniżej bioder, a lewa noga jest delikatnie wsparta. Kiedyś w lewej ręce trzymała prawdopodobnie jabłko. No i mamy architekturę grecką, czyli trzy porządki, które znają wszyscy, którzy nawet nienawidzą historii. Dorycki. Prosty, mocny, męski. Kolumny grube i bez zdobień. Joński to znowu jest bardziej elegancki i kobiecy. Zwoje jak rogi baranka, pełne kunsztu i delikatności. A koryncki bogaty, dekoracyjny, no i generalnie bardzo ekstra. Liście akantu wszędzie, gdzie się dało, czyli tak zwany pakiet full service.
A najważniejsze budowle to chociażby Partenon, czyli świątynia Ateny, symbol całej Grecji, albo Erechtejon z kariatydami, kolumny w formie kobiet, które do tej pory robią ogromne wrażenie. Czy świątynia Zeusa w Olimpii, tam gdzie powstała rzeźba Fidiasza, jedno z siedmiu cudów świata. Grecja w architekturze to matematyka plus piękno plus niezdrowa obsesja na punkcie proporcji. A ostatnie, co mamy do omówienia, to Rzym, czyli budowla ma nie tylko wyglądać, ale też działać. Rzymianie byli praktykami. Jeśli Grecy wymyślili kolumny, Rzymianie powiedzieli spoko, ale my mamy łuki, kopuły, akwedukty i beton. Więc patrzcie teraz. Rzeźba rzymska. Tu liczył się realizm. Można było zobaczyć wszelakie zmarszczki, bruzdy, cienie pod oczami. Władca wygląda jak człowiek, a nie jak ideał. A najważniejsze przykłady to chociażby cesarze rzymscy. August, Marek Aureliusz, Trajan. Wszystkie wyglądają tak, jakbyś w ustawieniach graficznych dał wszystko na maksa. Widać każdy detal, co zdecydowanie jest mocnym plusem. A kolejne to chociażby konny pomnik Marka Aureliusza. Wykonany został z brązu pokrytego częściowo złotem. Jest to jedyny zachowany antyczny pomnik konny, który w średniowieczu był mylnie uważany za pomnik cesarza Konstantyna pierwszego Wielkiego. Był inspiracją dla licznych pomników konnych w późniejszych epokach. Architektura rzymska. Rzymianie wynaleźli łuk konstrukcyjny, sklepienie kolebkowe, kopułę, a przede wszystkim beton rzymski, który trzyma się do dziś. A z najważniejszych budowli to Koloseum, istna potęga w kamieniu, albo Panteon, największa betonowa kopuła starożytności, która do dziś robi ogromne wrażenie. Albo nawet same drogi rzymskie. W końcu wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. To nie metafora, bo naprawdę to jest kawał dobrych dróg, które do tej pory działają. Albo same akwedukty, wodociągi, które działały lepiej niż niektóre współczesne instalacje. Rzym nie tylko budował, to Rzym projektował świat. No dobra, ale co nam zostawiła starożytność? Egipcjanie nauczyli nas symboliki i monumentalności. Grecy proporcji, harmonii i piękna ludzkiego ciała, a Rzymianie funkcjonalności, techniki, konstrukcji i przede wszystkim realizmu. Bez nich nie byłoby renesansu, baroku, modernizmu, ani nawet współczesnych muzeów sztuki. Jest to więc kawał historii, który dla niektórych nie jest zbyt ciekawy, ale uważam, że są to pewne podstawy, które wypada znać albo chociaż kojarzyć.
No i tyle na dziś. Chłop od sztuki kończy omówienie rzeźby i architektury, która zbudowała połowę tego, co dziś nazywamy cywilizacją. Jeśli kiedyś będziesz w muzeum i zobaczysz grecką rzeźbę bez rąk, pamiętaj, kiedyś była cała. A jeśli zobaczysz rzymski łuk, to wiedz, że stoi tam dłużej niż większość europejskich państw. Trzymajcie się i do następnego.